Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na y, briefingu w Starostwie Powiatowym w Ropczycach. Y, Chciałbym przekazać y, Państwu, ale za Państwa pośrednictwem mieszkańcom naszego powiatu informacje w dwóch zakresach właściwie. Pierwsza no to sytuacja w zarządzie powiatu ropczycko-sędziszowskiego, natomiast druga to sytuacja związana z naborem do szkół ponadpodstawowych, dla których organem prowadzącym jest powiat ropczycko-sędziszowski. Jak pewnie Państwo wiecie, myślę, że już wszyscy wiedzą, w dniu czternastego czerwca na sesji Rady Powiatu miało miejsce odwołanie wicestarosty Bernadety Frysztak i wiceprzewodniczącego Rady Jarosława Brody. Te decyzje były podjęte zgodnie z prawem oczywiście, tak jak to dokładnie przepisy precyzują i jak dokładnie mówią czy wskazują, jak postępować w takiej sytuacji. W związku z tym, że ta sesja była zwołana w trybie zwyczajnym, czyli z siedmiodniowym wyprzedzeniem, zmiany do porządku obrad w takiej sesji mogły nastąpić tylko i wyłącznie za zgodą Rady przy głosowaniu bezwzględną większością głosów, czyli przypomnę, nasza Rada Powiatu ma dziewiętnastu radnych, więc za tym, żeby można było zmienić porządek obrad danej sesji, musiało wyrazić zgodę co najmniej dziesięcioro radnych i takie głosowanie miało miejsce. Taki porządek obrad tą niezbędną ilością głosów został zmieniony, dlatego też zostało wprowadzone właśnie do porządku obrad te dwa punkty, a właściwie trzy projekty uchwał, bo po interpretacji naszych radców prawnych ustalono, że oprócz odwołania z funkcji wicestarosty, to jeszcze była niezbędne, było niezbędne podjęcie uchwały dotyczące zwolnienia z pełnienia obowiązku członka zarządu. Takie działania i takie głosowania się odbyły. Jak Państwo wiedzą, wyniki, chociaż w głosowaniu tajnym, to jednak no, wynik głosowania wskazuje, że, to odwo- że te odwołania były skuteczne. Również na tej samej sesji, właściwie już pod koniec, swoją rezygnację z pełnienia funkcji członka zarządu złożył radny Wiesław Wojdon. Takie, taką rezygnację oprócz poinformowania Rady pod koniec posiedzenia złożył również na piśmie.
Tłumacząc to względami zdrowotnymi, ja tutaj absolutnie nie chcę roz, roz, rozwijać tego tematu, natomiast pan radny Wiesław Wojdon rzeczywiście w ostatnim czasie usprawiedliwiał swoją nieobecność, zwłaszcza na posiedzeniach zarządu, właśnie względami zdrowotnymi. Mogę tylko tyle powiedzieć, że pewne zabiegi operacyjne przechodził i pewnie w związku z tym też ta, ta jego sytuacja zdrowotna no jest jaka jest. Nie, tutaj nie mam prawa ani nie chcę o tym mówić, natomiast to jest jego indywidualna decyzja. Powiem tylko, że wczoraj mieliśmy posiedzenie klubu, przekonywaliśmy pana Wiesława, ale też no te, trudno tutaj przekonywać, jeżeli ktoś nie za bardzo czuje się na siłach do, do wzmożonej czy wytężonej pracy, bo przypomnę, że posiedzenia zarządu odbywają się co tydzień, czasem bywa tak, że nawet jest dwa, nawet bywało, że trzy posiedzenia w ciągu tygodnia miały miejsce, więc tu rzeczywiście to, ta dyspozycyjność członków zarządu no, musi być bardzo wysoka, więc przyjmujemy to, tą rezygnację. No i na dzień dzisiejszy, po upływie trzydziestu dni, bo sytuacja prawna jest taka, że gdyby ta rezygnacja była złożona w innym terminie i Rada w, po jakimś czasie od złożenia tej rezygnacji obradowałaby, no to jest zobligowana do podjęcia uchwały o przyjęciu bądź nieprzyjęciu tej rezygnacji, ponieważ ta sytuacja nastąpiła pod koniec ostatniej sesji Rady Powiatu. Przyjmuje się, że po trzydziestu dniach, mimo że Rada Powiatu się tym wnioskiem nie zajmie, to taki mandat członka zarządu samoczynnie wygasa. Więc z dniem, można powiedzieć, czternastego lipca pan Wiesław Wojdon już nie będzie pełnił funkcji członka zarządu, choć tutaj są też różne interpretacje, bo mówi się, że powinien być to cały miesiąc kalendarzowy, tak jak w kodeksie pracy jest, że pracownik ma, może wypowiedzieć, ale w, przez trzy na przykład miesiące kalendarzowe, tak tutaj obowiązuje jeden miesiąc, ale umówiliśmy się z kolegą Wieśkiem, że do połowy miesiąca, czyli dokładnie te trzydzieści dni od rezygnacji, będzie, już nie będzie pełnił funkcji członka zarządu. Na ten moment, szanowni państwo, pozostajemy w trzyosobowym składzie zarządu, czyli starosta, etatowy członek zarządu i społeczny członek zarządu. I tak będziemy funkcjonować. Planowaliśmy w ciągu trzydziestu dni od ostatniej sesji zwołanie kolejnej sesji, bo no, prawo mówi, że Powinno się w ciągu trzydziestu dni taką sesję zwołać i jeżeli na sesji, której się odwołuje wicestarostę, nie ma powołania, no to w ciągu trzydziestu dni powinno to powołanie nastąpić, ale w ostatnim czasie, a dokładnie dwudziestego szóstego czerwca w godzinach popołudniowych wpłynęło pismo od pani wojewody, które informuje nas, że państwo radni Bernadeta Frysztak i Jarosław Broda złożyli wniosek o wszczęcie postępowania nadzorczego. Znaczy się inaczej mówiąc, złożyli skargę na te uchwały, które dotyczyły ich odwołania. Podali argumenty, to jest pismo na, na dwie strony. W odwołaniu między innymi podnoszą temat nieprawidłowego zawiadomienia, czyli że zostali niewłaściwie zawiadomieni. Też jako argument podają inny niż zwykle przyjęty czas posiedzenia sesji, bo ta sesja, przypomnę, odbyła się rano. Zwykle, chociaż to nie jest żadna reguła, ani zasada, ani to nie jest ujęte w prawie. Myśmy tę sesję akurat odbywali w godzinach południowych i popołudniowych. Jeszcze inne argumenty podnoszą. Jeżeli Państwo będą zainteresowani, to myślę, że mogę, że mogę to pismo udostępnić. Natomiast sytuacja ta spowodowała, że pani wojewoda, jak każdą uchwałę, którą wysyłamy do niej, ma prawo przeanalizować, poprosić o wyjaśnienia, ewentualnie rzeczywiście takie postępowanie nadzorcze, które też może się zakończyć uchyleniem uchwały bądź umorzeniem całego postępowania. Ma prawo do takiego postępowania. Na razie pani wojewoda poprosiła o wyjaśnienia. Myśmy te wyjaśnienia, czyli pan przewodniczący, bo do, pismo było do pana przewodniczącego Józefa Rojka, złożyliśmy. Wyjaśnienia są na, na osiem stron. Do każdego zarzutu odnosimy się wprost i powołujemy się na konkretne przepisy ustawowe. Zażyczyła sobie również pani wojewoda protokołu. Oczywiście te wszystkie dokumenty tutaj przygotowaliśmy. Ja to mam ksera, więc do wglądu ewentualnie mogę Państwu te dokumenty udostępnić. Natomiast jeżeli taka sytuacja powstała, uznaliśmy wczoraj na klubie, że nie będziemy zwoływać sesji do czasu rozstrzygnięcia przez panią wojewodę. Przypomnę, pani wojewoda ma na to trzydzieści dni. Jeżeli w ciągu tych trzydziestu dni nie będzie żadnego wszczęcia, uznaje się, że uchwały zostały przyjęte, zaakceptowane i że one obowiązują. Natomiast jeżeli takie wszczęcie nadzorcze będzie, no to będziemy wtedy wyjaśniać i tak jak powiedziałem, ono może zakończyć się tym, że, że będzie całe postępowanie umorzone, ale może być też no, uchylenie uchwał. Wtedy nam przysługuje oczywiście prawo odwołania się od tych Od tych decyzji. No i zobaczymy, jak ta sytuacja wygląda. Niemniej jednak zarząd, nie zarząd, cały klub postanowił, że do czasu rozstrzygnięcia tego, tej skargi, czy jak to tam dokładnie wnioskodawcy określili, do czasu rozpatrzenia wniosku o wszczęcie postępowania nadzorczego nie będziemy zwoływać sesji, czyli będziemy pracować w składzie zarządu trzyosobowym. To jest jakby możliwe. Te wszystkie decyzje, które zarząd będzie podejmował, są oczywiście prawomocne i one mają skutki prawne, więc jakby w tym zakresie nic się nie zmienia i dalej możemy funkcjonować. Chciałbym tutaj też w tym momencie taką swoją jakby dygresję wtrącić, moje prywatne odczucia po tej sytuacji związanej z odwołaniem. Zarząd dalej pracuje, nawet bym powiedział, że w zdecydowanie lepszej atmosferze niż, niż do tej pory. Uchwały są podejmowane, jest, jest zgoda. Oczywiście są dyskusje, bo takie dyskusje zawsze bywały i powinny być, więc, więc rozmawiamy, pracujemy. No, chcę powiedzieć, że się po prostu bardzo dobrze pracuje w tej sytuacji, w której jesteśmy. Powiem też, że w związku z tym, że mamy odpowiedni, przepraszam, mamy odpowiedni harmonogram pracy Rady, który przewiduje, że w lipcu i w sierpniu nie będzie organizowanych obrad sesji Rady Powiatu. Oczywiście, jeżeli będą nadzwyczajne sytuacje, które będą jakby determinować zmianę tego harmonogramu, no to oczywiście takie posiedzenie, ale to przeważnie tak bywa, że takie posiedzenia są zwoływane w trybie sesji nadzwyczajnej, bo na przykład spodziewamy się dodatkowych środków, które trzeba wprowadzić do budżetu, więc choćby z takiego powodu taka sesja może się odbyć. Natomiast no, nie będzie to sesja, która, de, którą determinowałby ten punkt, że musimy zwołać z powodu uzupełnienia składu, składu zarządu. I tak powiedziałem, zarząd pracuje normalnie, spotykamy się, wydajemy, podejmujemy uchwały, działamy, funkcjonujemy i takiej, powiem, no, no lepszej, po prostu lepszej atmosferze. Nie chcę tutaj rozwijać tego tematu, ale, ale tylko, tylko tak właśnie na marginesie chciałbym o tym zasygnalizować. To tyle. Jeżeli będą jakieś pytania, to oczywiście postaram się Państwu na nie odpowiedzieć. Natomiast drugi temat związany z, z naborem. Bardzo się cieszę, że ten nabór odbywa się właśnie akurat, no co tu mówić, no w takiej sytuacji, a nie innej. I na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że jeżeli w zeszłym roku na potencjalną liczbę tysiąca czterdziestu pięciu uczniów w szkole, w naszych szkołach uczy się, bo tylu jest absolwentów pierwszych klas, dziewięćset jeden osób, czyli no z tych wtedy o, ośmioklasistów, a teraz pierwszoklasistów szkół ponadpodstawowych, no wygląda, że sto czterdzieści cztery osoby uczy się ponad, poza naszymi szkołami. Tak na, na dzień dzisiejszy, gdzie jest absolwentów ósmych klas dziewięćset dziewiętnaście, dokumenty, czyli w pierwszej preferencji złożyło osiemset siedemdziesiąt uczniów, czyli jakby no z tego wynika, że tylko czterdziestu dziewięciu uczniów, powtarzam, na ten moment, tylko czterdziestu dziewięciu uczniów nam jakby ubyło, czy nie złożyło wniosków do szkół w naszej, w naszym powiecie. No to, to jest, jeżeli by to, ta tendencja się utrzymała, no to będzie zdecydowanie lepszy wynik naboru, w sensie takim, że no sto osób mniej nam, czy stu uczniów mniej niż w zeszłym roku nie będzie korzystało, czy nie będzie uczyło się w naszych szkołach. Ja nie chcę tego bezpośrednio z tą sytuacją w zarządzie wiązać, ale to takie jest no, znamienna sytuacja, że dyrektorzy, którzy w tej chwili prowadzą samodzielną politykę rekrutacji, no naprawdę starają się, bardzo im za to dziękuję i te wyniki przynajmniej na ten moment no, są dla mnie bardzo zadowalające, bo kierując się choćby właśnie tą sytuacją, że tych uczniów nam było zdecydowanie mniej niż w zeszłym roku, oceniam to bardzo, bardzo pozytywnie. Oczywiście mając na względzie kolejne lata, gdzie tych uczniów spodziewamy się niestety zdecydowanie mniej, bo tylko około czterysta sześćdziesiąt. Przypomnę, w tym momencie mamy dziewięćset, w zeszłym roku mieliśmy ponad tysiąc. No to ten nabór w kolejnych latach, no niestety siłą rzeczy pewnie będzie, będzie słabszy, mniejszy, po prostu mniej uczniów. Natomiast na ten moment jest bardzo dobrze, szkoły pracują, przygotowują się do tego naboru. W połowie lipca będziemy podejmować decyzję o utworzeniu, o właściwym utworzeniu właściwej ilości klas. No i oczywiście od pierwszego września zaczynamy pracę i kształcenie, tak jak to do tej pory miało miejsce. Myślę, że wzorując się na, bo nie mamy niestety wszystkich informacji związanych z naborami z całego województwa, miasto Rzeszów wyłączyło się jakby z tego systemu informacji oświatowej. Nie, nie wiemy, ilu uczniów złożyło do szkół właśnie rzeszowskich wnioski. Natomiast sytuacja w zeszłym roku była taka, że Wielu uczniów zostało po prostu nieprzyjętych do szkół w Rzeszowie, nie przebyło pozytywnej rekrutacji i wrócili jakby do naszych szkół i tutaj liceum w Sędziszowie było jakby takim najbardziej widocznym beneficjentem, że tak się wyrażę, tej sytuacji, bo utworzyło więcej oddziałów nawet niż liceum ropczyckie. Spodziewam się, że w tym roku może być podobna sytuacja, natomiast no, biorąc pod uwagę liczbę uczniów na przysz- w przyszłym roku do naboru i w y, przyszłą roczną sytuację demograficzną, no już tak pewnie kolorowo nie będzie, ale to czas bardzo, myślę, odległy, może nie tak bardzo, ale jednak dopiero to kolejne nabory w kolejnych latach nam pokażą. To wszystko, co chciałbym Państwu przekazać. Jeżeli są jakieś pytania, to chętnie odpowiem. Bardzo proszę.
Ja mam pytanie w sprawie tych szkół może najpierw, bo rozumiem, że pan mówi o liczbie uczniów, którzy złożyli dokumenty do szkół powiatowych i wy wskazali te szkoły jako szkoły pierwszego wyboru, czy?
Pierwszego wyboru, dokładnie tak.
Okej.
To jest pierwszy wybór. Ale jeżeli ten system informacji oświatowej nie do końca można zweryfikować, nabór w tym programie rzeszowskim nie można do końca zweryfikować, podejrzewamy, że ta luka powoduje, że ci uczniowie mogą złożyć pierwszy, jakby pierwszego wyboru do naszych szkół i mogą, jak i rzeszowskich.
Zarówno do powiatowych, jak i rzeszowskich.
Bo, bo taka sytuacja miała miejsce w zeszłym roku właśnie i okazało się, że tam z pierwszego naboru przy, przynosili dokumenty do nas. Więc no, to jakby no, powoduje, że nie wiemy, jaka będzie sytuacja ostateczna. No, doświadczenie tamtegoroczne pokazuje, że może być jakby z naborem tylko lepiej, czyli że ich jeszcze przybędzie, a nie ubędzie, skoro pierwszy nabór jest, czy pierwszy wybór, przepraszam, jest, jest w naszych szkołach, bo tak właśnie było w zeszłym roku.
Liczba oddziałów w szkołach pozostaje na tym samym, oddziałów klas pierwszych zostaje na tym samym poziomie, co w ubiegłym roku?
Obawiam się, że może być planowanych, może być trochę więcej, dlatego że przypomnę, że w zespole szkół księdza doktora Jana Zwierza powstały nowe kierunki związane, wprost powiem, z Haliczem i wprost ze sprawami dotyczącymi służb mundurowych.
Planowanych.
Takie dwa nowe jakby kierunki są uruchomione i spodziewam się, <laughs> mając na względzie tą sytuację, jakby to powiedzieć, geopolityczną i, i wojenną za naszą wschodnią granicą, że zainteresowanie zwłaszcza tymi mundurowymi klasami może być większe, tym bardziej, że wkrótce mam nadzieję, że Państwa zaprosimy też na takie uroczyste otwarcie strzelnicy wirtualnej, która właściwie już funkcjonuje, ale dyrektor no, tłumaczy, że jeszcze muszą do, dokładnie jakby obsługi tej, tej strzelnicy nauczyć się na, nauczyciele i wtedy będzie jakby Oficjalne otwarcie i, i wskazanie, czy pokazanie, jak ta strzelnica funkcjonuje, jak działa, że będzie można z niej sobie po prostu popróbować postrzelać.
Jeśli chodzi o tę rekrutację, to w ubiegłym roku zgłosili się uczniowie, którzy byli z Ukrainy i pozostali tutaj, czy, czy raczej odpłynęli?
Ci, którzy, nie mam informacji dotyczących naboru w tym roku uczniów z Ukrainy, natomiast ci, którzy wtedy jakby no wpisali się, no to będą kontynuować i tutaj nie ma żadnych rezygnacji jakby z, no bo oni są już w, w kolejnych...
Znaczy pytam, czy w ubiegłym roku ci, którzy się zgłosili w czasie roku, odpływali, czy nie?
Nie, zostali. Ci wszyscy, no tam były, było kilka przypadków, ale to bardzo pojedyncze przypadki. Zdecydowana większość tych, którzy zapisała się i uczyła się, no to uczyła się dalej i, i też na kolejny rok będzie tutaj, będą naszymi uczniami ci, ci Ukraińcy.
Jest pan zaskoczony mm, krokami pana wiceprzewodniczącego i pani wicestarosty odwołany?
<laughs> Nie.
Mówię o, o skierowaniu wniosku do wojewody.
Spodziewali, spodziewaliśmy się takiego wniosku, tylko tak szczerze mówiąc myślałem, że on będzie no takim mocniej uargumentowany, choć rzeczywiście trudno tu znaleźć argumenty. Myśmy, co tu teraz mogę to powiedzieć, że, że te wszystkie sprawy związane z dopełnieniem tych wszystkich punktów były bardzo szczegółowo analizowane już przynajmniej dwa tygodnie przed tym, przed tą decyzją, przed tą, przed tą sesją i, i, i tutaj byli zaangażowani w to radcy prawni. Pan przewodniczący, który też ma ogromne doświadczenie, bo przecież jest samorządowcem już przez kilkadziesiąt lat, więc no, ufam, że, że wszystkie uchwały zostaną utrzymane i, i że no, jakby sytuacja po, po, po tych wszystkich działaniach i odwołaniach no, się nie zmieni. Znaczy nie wyobrażam sobie, żeby ci, te osoby na te stanowiska wróciły. Mamy na pewno, jeżeli, mówię, jeżeli by doszło do sytuacji, że rzeczywiście te decyzje, czy w jakimś zakresie, czy całe byłyby, byłyby uchylone, no to będziemy na pewno korzystać ze środków odwoławczych, czyli będziemy się odwoływać do sądów. Natomiast no jest jeszcze jedna możliwość, gdyby, bo ciągle się tutaj powołuję na sytuację Z województwa zachodniopomorskiego, to mogę też dzisiaj powiedzieć, był taki precedens w tamtym roku w województwie zachodniopomorskim i nie ukrywam, że sugerowaliśmy się rozstrzygnięciami właśnie z tamtego województwa. Tam rzeczywiście było tak, że głosowanie w sprawie odwołania wicestarosty, nawiasem mówiąc Prawa i Sprawiedliwości, nastąpiło w głosowaniu tajnym, ale wicestarosta, który był odwoływany, brał udział w głosowaniu. I tą uchwałę mm, wojewoda zachodniopomorski w trybie nadzorczym uchylił, więc nauczeni jakby tym doświadczeniem i znając te przepisy, właśnie nasi radcy prawni, też powołując się, bo kilka wyroków w tej sprawie też jest, no uznali, że nie mogą dopuścić, bo to jest wprost interes prawny tych osób, żeby nie mogły te osoby głosować. One, one w tym odwołaniu między innymi ten wątek też podnoszą i dlatego nie brały udziału w tym głosowaniu. Natomiast no tutaj też są, pomylili się w, w, w jednym jakby zwrocie, że głosowanie odbyło się w sposób jawny. Oczywiście, że się odbyło w sposób tajny, natomiast głosowanie, które dotyczyło zwolnienia z pełnienia obowiązków wicestarosty, bo to jest jakby druga uchwała, no podnoszą, że była w głosowaniu jawnym, była w głosowaniu jawnym, ale tak przepisy stanowią, więc dokładnie przeanalizowaliśmy każdy punkt po punkcie, jak tą sprawę przeprowadzić. No i co, to też mogę powiedzieć, że już no, <laughs> nie ma się może za bardzo czym chwalić, ale doświadczenie w odwoływaniu wicestarostów to już jakieś tam mam, bo to nie pierwsza moja akurat sytuacja jako starosty. I jeżeli jest, czy brakuje pewnego porozumienia, pewnej woli współpracy, no to to jest działanie wtedy, moim zdaniem, na, na szkodę tego społeczeństwa, bo wszyscy jesteśmy powołani do tego, żeby tym ludziom służyć i wszystkie swoje zadania wykonywać jak najlepiej w miarę swoich oczywiście, oczywiście swoich możliwości i zdolności, ale zawsze mając na względzie właśnie dobro mieszkańców. Jeżeli nie ma dobrej atmosfery w zarządzie, jeżeli no nie, nie wszyscy ciągniemy, że tak powiem, ten wóz w jednym kierunku, jeżeli, jeżeli jest no, pewne działanie, które jakby zmusza do tego, żeby, w cudzysłowie powiem, oglądać się za siebie albo patrzeć dokładnie pod nogi, czy nie rzucają kłody pod nogi, to wtedy takiego działania no, nie do końca jest się zadowolony i, i przynosi ono satysfakcję.
Myślę, że teraz będzie to dużo sprawniej funkcjonowało i lepiej działało. Te obowiązki przecież do tej pory, które wicestarosta w ostatnim czasie właściwie można powiedzieć nie wykonywała, musieliśmy tu z członkiem zarządu etatowym realizować, więc dla nas to żadna zmiana, powiem, w zakresie pełnienia tych codziennych takich obowiązków i no tylko, tylko jakby atmosfera jest lepsza w tym zakresie.
A jaka jest sytuacja taka z punktu widzenia prawa pracy w tej chwili obu tych osób? Do kiedy one jakby są zatrudnione, jak będzie z wypłatami, jak będzie, jaki wpływ ma na, na tą sytuację ewentualnie te, to odwołanie, które zostało
Od, pani radna Bernadeta Frysztak była urlopowana jako nauczyciel Zespołu Szkół Technicznych Sędziszowa.
wysłane do wojewody?
Więc kodeks pracy tutaj wyraźnie mówi, że pracownik po zakończeniu tego urlopu bezpłatnego, a ona wzięła ten urlop bezpłatny na czas pełnienia funkcji wicestarosty, no to w momencie odwołania jakby ten urlop bezpłatny jest, kończy się i miała obowiązek w ciągu siedmiu dni zwrócić się do pracodawcy swojego poprzedniego, gdzie była urlopowana, z wnioskiem o to, że wraca do pracy, z taką informacją. O ile mi jest dobrze wiadomo, to taką informację złożyła, ale w międzyczasie wiem, że tam jakieś, jakieś chorobowe było jeszcze, więc na ten moment nie wiem, jak jest. Natomiast rzeczywiście no, pani radna Frysztak w tym momencie wraca jakby do swoich obowiązków nauczyciela w tym zespole szkół. Wiemy, że są wakacje, więc sprawa jest łatwiejsza, bo jej godziny, które były wyrzucone na wakat, w tej chwili no, te arkusze będą musiały być zmienione, jeżeli oczywiście podejmie pracę od pierwszego stycznia jako, jako nauczyciel. Natomiast radny Jarosław Broda prowadzi działalność gospodarczą, więc tutaj no jakby nic się w zakresie pracy u niego nie zmienia. No tyle, że oczywiście jako zwykli radni, to, to diety radnych będą, stawki tych diet będą takie jak stawki diet innych radnych, czyli zwykłego radnego na ten, na ten moment.
Czy mają jakieś odprawy? Jak to wygląda?
Odpraw nie przewiduje się, natomiast do wynagrodzenia Bernadety Frysztak jeszcze obligatoryjnie byłem, jakby no prawo tutaj nakazuje wypłacenia ekwiwalentu za niewykorzystany urlop. Tego urlopu było ponad, nie pamiętam dokładnie, ale ponad trzydzieści dni, chyba trzydzieści jeden albo trzydzieści dwa, więc te stawki jako wicestarosty za ten wykorzystany urlop byłem zobligowany wypłacić. Takie wypłaty, takie Wynagrodzenia czy takie przelewy już na konta tych osób, tej osoby przeszło, bo mówię tutaj sytuacja wice, byłego wiceprzewodniczącego Brody jest inna. No i oczywiście jakby dalej pozostają radnymi obydwoje, bo, bo oczywiście tą funkcję będą pełnić. No i no chyba tyle. No rzeczywiście tego urlopu Bernadecie Frysztak przysługiwało bardzo wiele, no ale no to też pokazuje, że nie zawsze potrzebowała brać urlop na różne sprawy prywatne, które miała w tym czasie do, do załatwienia.